Jesteśmy w Mediolanie! Tu jakie komplety na manekinach. Piękne.
Przepyszne, najlepsze jakie piłam.
Chcemy sobie zrobić zdjęcie, tymczasem kolejka na 150 ludzi.
No po prostu.
Hejka, dawno się nie widzieliśmy.
Idziemy na jedzonko tam, gdzie wczoraj byliśmy, bo tam były takie dobre te rogaliki, to mogę z całego serca polecić, naprawdę. Sama bym to do domu wzięła, jakby się dało, nie? Idziemy do tej samej knajpki, dobrze, że jest otwarta, bo już jest 10:00, oczywiście znowu. <laughs> Znowu nasze śniadanko, proszę, te już oczywiście foty, ale ja sobie wzięłam tym razem.
Tomek będzie myślał, z kim my na śniadanie poszliśmy, że cztery rogale.
No, serio, że 4, nie? A ja sobie po prostu wzięłam dwa, bo mówię, wezmę sobie dwa, bo były 3 ostatnie, to po pierwsze, a dwa, no te waniliowe były ostatnie.
Ale dzisiaj w ogóle więcej, bo jest sobota.
Aha, pistacjowe były tylko dwa w ogóle, dwie sztuki były.
Tak, w ogóle jest sobota, mi się wydaje, dlatego jest dużo ludzi i dużo mają kursantów.
No. W ogóle jaka beka, bo jak tutaj zamawiałyśmy, to pani już wiedziała, że to my, bo się pytała, a ty chcesz bez lodu? Ja mówię, tak, tak, racja. To nas dobrze zapamiętała, widzisz? Zrobiliśmy sobie tatuaże na pamiątkę.
Best friends forever!
To są jakby takie na zawsze już.
Zróbcie tak paluszkami.
<laughs> Fajne są te tatuaże.
<laughs>
No. Ładne są błyszczące, lubię jak coś błyszczy.
Przyszliśmy do Maka, bo lecimy zaraz, jedziemy autobusem gdzieś, nie powiemy gdzie.
Pociągiem.
Aha, jedziemy pociągiem gdzieś, nie powiem gdzie na razie. I Natalia sobie zamówiła ice coffee. <laughs> Co to jest?
Nie, cream coffee, ona mówiła.
A cream coffee, bo to wygląda jakby stopione McFlurry.
No, tak jakby lody kakaowe.
Serio. A ty masz jakieś lody?
Zwykłe z karmelem.
Aha, no bo tutaj mają fajne posypki. M&M'sy, Snickersa.
Kawowe.
Co oni jeszcze mają za posypki? Oreo i coś jeszcze. Ale kiedyś jadłam lody Oreo chyba w Grecji, to nie smakowały mi tak bardzo.
Zbieramy się zaraz na pociąg.
No nie no, teraz jest ciepło.
Na pociąg, nie na autobus, ale jeszcze wam nie powiemy gdzie. Zobaczycie, jak będziemy na miejscu. Także stay tuned.
Hejka!
Oh, oh, oh.
Dojechałyśmy w końcu, ale fajnie się jechało, bardzo szybko. No nie wiem, za 40 minut jechałyśmy, coś takiego, ale super.
Ej, a my...
Ej, tu jest tyle ludzi, normalnie jak w mrowisku.
Jak na koncercie Dawida Podsiadło. Dawid, Dawid, Dawid.
Natalia, jak ty tu ładnie wyglądasz, dobre światło tu jest.
Chodźmy na Dawida Podsiadło koncert.
Thought that I would be a bit at peace by now. Yet you're lying in the shadows of my room. Oh, always heard your voice, I forget the sound now. You're awfully quiet while I cry out for you. Oh, I know you don't have much to say, yeah, that's clear now.
No, jakie tutaj modelki chodzą. Chodźcie, idziemy za nimi.
Kurde, blade. Jakie mają figury tutaj. Wysokie, ale w ogóle jakie one wysokie były te dziewczyny, nie?
Były prawdziwe modelki na 100%, nie?
Ej, my jesteśmy chore, my tutaj za chłopami nie patrzymy, tylko za...
Serio? <laughs> Za dupami.
Jestem przepiękna, chłopy są szpetni.
Oj, Klaudia.
Ja po prostu ukrywałam się.
<laughs> Ja wiedziałam.
Że lecę na ciebie? Nie, to nieprawda.
Klaudia całe życie na mnie leciała, w sensie od kiedy się znamy.
Prawda.
A jak poznałam Tomka, to już w ogóle była wielka rozpacz.
Ja mam wrażenie, że...
Tak.
Keep on giving you grace while my heart's broken.
Siemanko wszystkim w tym kolejnym pięknym dniu. Dzisiaj jesteśmy w Mediolanie!
Jesteśmy w Mediolanie! Dobra. O kurde.
Nagrywałyśmy sobie to, że jesteśmy w Mediolanie i nagle jakiś pan nam tam zawołał, nie wiem, może to dodam też.
To jest dosyć daleko.
I potem się okazało, że właśnie Polacy opowiadał nam tutaj, jak przez 2 tygodnie, co oni tutaj zobaczyli i tyle rzeczy, no ale my jesteśmy tylko na weekend, więc nie mamy tyle czasu. No więc tutaj jest tak gorąco, bo naprawdę my się chowamy w cieniu teraz pod drzewem, żeby sprawdzić, gdzie iść, bo na tym cemencie, na tych płytach się nie da wytrzymać, nie? Ja mam całe gorące klapki, ja się boję, że one mi się stopią na tym wyjeździe.
Oh my goodness.
No tutaj też są modelki.
Dziękujemy.
Odważnie, o.
Tak lubią.
Ej, ale no nie, no to już jest trochę za dużo, nie? Ale wszystkie dziewczyny tutaj mają fajne kowbojki. Ja nie wiem, o co chodzi, nie?
Musisz iść do sklepów po prostu.
Chyba fajne.
Idziemy teraz na metro, bo musiałybyśmy z buta iść 40 minut, a tam jest tak gorąco, że naprawdę nie da się wytrzymać. Tu jakie komplety na manekinach. Piękne, o Jezu. I tutaj takie na wakacje, w ogóle super. Idę tam, może coś kupimy. <laughs> Ej, jakie tutaj są ubrania w ogóle. Piękne. U nas wszystko jest w Polsce na jedno kopyto. A tutaj wejdziecie do jednego butiku w ogóle na dworcu i naprawdę zobaczcie te sukienki tutaj. Co?
Zobacz, jaka fajna. Normalnie ją na dupę ma. Widzisz?
Ej, ale czad.
Klaudii by ona mega pasowała.
<gasps> No, seryjnie pokaż to Klaudii. Powiem wam, że jak ja nie lubię zakupów takich ubraniowych, tak tutaj to chyba bym naprawdę łaziła i to oglądała, bo tutaj po prostu jest tego pełno i to jest w takich różnych stylach i w ogóle naprawdę super. Weź to normalnie, przymierz. Przymierz to serio.
4 dychy?
No laska, przecież w Polsce znajdziesz 2 razy drożej.
Co najmniej, w Polsce są takie za 300 zł.
Ja żałuję teraz, że ja kupiłam tam jak to jest.
Ale coś
Natalia taką kieckę w Polsce 400 zł, a tutaj za 200. Klaudia, takie piękne kiecki, tak ładnie w niej wyglądała, wiecznie wybrzydza. Ja nie wiem, co ona to wybierze. Natalia też.
Nie no.
<laughs> Milion ciuchów.
Ej, kolejne metro zaliczymy.
No, mamy już kartę na metro. Dobra, okazało się, że nie musimy się odbijać, tylko że po prostu to jest chyba jakieś zepsute i mamy za free.
Że to jest zepsute.
Także spoko.
Ale tam było, że nieczynne, tak? To znaczyło, to
No ta pani powiedziała, że to jest za free, no to spoko.
A my chciałyśmy być uczciwe, kupić biletów nie trzeba było.
No właśnie, a my stałyśmy w tej kolejce.
Szczęście nowicjuszy.
Nagrałam cię, ale trochę ludzi cię zasłoniło.
Normalne.
Nie no, pojedziemy pewnie.
Wow. Ile tu jest ludzi.
Jezu, tu jest upał jak w jakimś piekle normalnie. Klaudia mówi, że jej się pod okularami poci <laughs> wszystko. Mega to pięknie wygląda. To jest w ogóle ogromne. Tego na filmie tak nie widać, bo kamera pomniejsza, żeby po prostu więcej szczegółów objąć. Ale no naprawdę. Idziemy coś zjeść. Uuu, ale fajnie. Ale tu jest ludzi. O Jezu. Czy mówiłam, że chcę mieszkać na wsi? Tak, chcę. Spokój, cisza. Ale fajnie pojechać i zobaczyć. Ale to jest wielkie.
Znaczy oni się nie obrać.
Natalia mówi, że trzeba stanąć na środku i się obrócić, żeby mieć szczęście. Jaka presja. Czekaj, raz, dwa, trzy. Ej, jeszcze raz? Trzy. Czy już było? Dobra. Ta presja, presja.
Magda to jest miękka pała, 3 godziny tam stała, żeby się pokręcić na jajach.
Zobaczymy, czy dałaś play w ogóle. Ja już sobie położyłam rzecz.
Chcemy sobie zrobić zdjęcie, tymczasem kolejka na 150 ludzi.
No. No i tutaj jest ta najpopularniejsza miejscówka do robienia fotek. Dlatego jest tutaj milion ludzi. Tam ludzie się kręcą na byczych jądrach. No i właśnie tak to wygląda. Właśnie, o, to jest moja siostra modelka. Co to jest za szprycha?
Szprycha padł.
No seryjnie.
O Jezu, pokaż to.
No mega zarąbiście wyglądasz. Tutaj sesje zdjęciowe modelek.
No nie, ten walnął tym plecakiem.
Kurde.
Fajnie tutaj się znaleźć, tylko że po prostu tak za głośno, za dużo, za wszystko. Tutaj znajdziecie najwięcej modelek na tej planecie, nie? <laughs> Dokładnie w tym miejscu, bo każdy chce tutaj fotę. A w ogóle jestem w szoku, że tyle facetów chce sobie zrobić fotki. Najgorsze są takie grupki, na przykład Hindusów albo jakichś takich Azjatów, którzy po prostu robią tak, że na przykład jest ich szóstka i najpierw sobie tak, najpierw robią sobie zdjęcie samemu, że każdy osobno, potem dwójkami, potem trójkami, potem czwórkami, a potem grupą, a potem znowu od nowa kolejka, bo nie wiem, z kciukiem w górę, potem z taką fotą, potem coś tam, nie? I to właśnie tak wygląda. Koszmar, po prostu koszmar. Dobra, idziemy w końcu serio coś zjeść, bo już naprawdę jesteśmy takie głodne. A ja nawet zapomniałam o sikaniu. Bardzo mi się chciało siku, ale chyba wszystko ze mnie wyparowało po prostu.
To jest ta restauracja i tu mają spaghetti.
Fajnie.
Mają te pizze jakieś tam chyba też, bo widziałam na necie. No i wszystko, co tutaj, co chciałyśmy, to w sumie by to było.
No to spoko. To możemy tu iść, jak nie ma kolejki.
Aperola?
No, coś do picia, aperolka jak najbardziej.
To idziemy.
Nam torebkę na ten.
Przyszłyśmy do jakiejś takiej knajpy. Nie wiem, jakoś po prostu po drodze żeśmy tutaj weszły. Nie jest to nic wyszukanego w internecie.
Jest.
Ja... Tak?
Jest właśnie.
Serio? Aha, czyli to wypatrzyłyście. Dobra, jestem nieświadoma po prostu. Ale ten...
Ale spoko, spoko.
<laughs> Ale spoko, zjem.
Aha, on się pytał na lunch.
Ja chcę spaghetti.
On się pytał, czy na lunch. Jak już mi powiedział, że na drinki, to by nam nie dał stolika.
A, no. Dobrze, i tak jestem głodna, więc...
Tak, no, ale ten. Spaghetti. O, ma spaghetti z muszlami. Z małżami.
Nie, dzięki.
Ja nie chcę z małżami, nie chcę, nie lubię.
Wolę normalnie. Dostałyśmy takie świeżutkie bułeczki na przystaweczki. Dostałyśmy patyczki. Jezu, te patyczki są takie pyszne, ale oliwa jest taka pikantna, nie?
I oliwa. Właśnie fajna, ja lubię.
Ja nie lubię, ja bym wolała normalną. Natalia w telefonie. Ale te paluszki, do tych paluszków by się przydała Nutella. Jezu, pyszne. Ja będę miała spaghetti.
Może się tą szklankę wezmę.
A dziewczyny dostały pizzę i to taką fajną, że kurczę, aż mi się zachciało.
Ale pachnie ładnie.
Pizzki, naprawdę, no.
Nie.
Thank you very much. No, a ty też masz pizzkę, nie? Ale zarąbiście to wygląda.
Pizza do pizzy jest.
Kurde. Kurde, chyba żałuję, że nie wzięłam pizzki.
Że oliwa do pizzy?
Dobra, zjem jeszcze gdzieś pizzkę. Jest problem, bo dali mi jedzenie bardzo trudne do jedzenia.
To
Sama takie chciałaś.
No właśnie, co ja sobie brałam? Pizzy też nie umiem jeść, ale to jest jeszcze trudniejsze.
ja mam taką pochodkę. Zjedz samym widelcem.
Dobre? Tak? A pojesz tym? Taka trochę mini porcja.
No. No to dobrze, bo będę miała miejsce jak coś jeszcze na coś innego.
Na deserek. Nie no, pizzę dojesz ze mną, bo jest duża.
Jaki dobry makaron. Ja jestem taką,
Pokaż.
No daj mi też.
wiecie, coś, nie? Serio, spróbujcie sobie.
Ale nie wiem.
Pyszny ten, dobra, i teraz ten.
Pycha. No.
A nagrywasz nas w ogóle? Czy tylko ten?
Ale dobry makaron.
Serio, ale...
Dobry sos.
Sos też, no.
No, wszystko dobre, serio, mega dobry ten. Jeszcze z pomidorkami tutaj. Ja już tutaj zjadłam sekundę.
Czaja mi takie robiła.
Dziewczyny jeszcze jedzą pizzę. Co ty tam, Natalia, masz? Natalia...
Mojito.
Aha, mojito.
Ale przepyszne, najlepsze jakie piłam zaraz potem od czai.
A ja mam soczek pomarańczowy. A Klaudia, co zabrałaś?
Hugo.
Co ty masz?
Hugo.
Hugo? Co to jest Hugo?
Taki drink.
Mhm.
Z limonką.
Klaudia, jeszcze pół pizzki, ty jakoś tak wolno jesz. Ja spróbowałam od Natalii pizzy.
Chcesz mojej trochę?
Nie, nie, dzięki. Ja od Natalii pizzy spróbowałam i o wiele lepsza niż ta wczoraj. Dziewczynom bardziej wczoraj smakowała, a dla mnie to jest totalnym sztosem.
Uuu, ale...
Bardzo dobre jedzonko. Bardzo.
Dobra.
U, jak ładnie teraz tutaj jest. Co to był za człowiek?
Nie wiem, on do mnie podbił i mówi, że zobaczył mnie i dostał takiego jakby światło nade mną zaświeciło, tak mi powiedział.
Romantyk.
No i powiedział, że musiał do mnie podejść.
I co ci gadał? Masz jego numer, masz jego
No, widzisz?
Nie, powiedział, że po prostu musiał przyjść mi powiedzieć, że tak go olśniło, bo by nie zasnął dzisiaj.
rozmiar buta, rozmiar
Widzisz?
I bardzo przepraszam, bardzo przepraszam, ale musiałem to powiedzieć.
Widzisz?
I zapytał się, czy jesteśmy tu na wakacjach, jak długo, bla, bla, bla.
Klaudia.
Ja mówię, już jedziemy, już jedziemy.
Na całe życie. Na całe życie. Z tobą zostaję tutaj na zawsze. Właśnie żeśmy na chwilę odeszły z Klaudią i moja siostra już znalazła męża.
Nie, to on znalazł mnie, ja go nie chcę, dziękuję.
No bo on zobaczył, jak lśnisz.
narzeczonego. Kula światła spada na jej twarz.
Ja
A nie, to pot.
stanęłam pod kopułą, a on zrobił wow.
Ale spocona.
Ale lśnisz potem.
Nie, tu jeszcze jest tak za mocne światło.
No, idziemy gdzieś do Busiego na przykład, albo do Prady.
Tak, idziemy się gdzieś przejść. Ja.
Martini.
Jesteśmy właśnie w H&M-ie. I po prostu tutaj jest to takie ogromne. Jakby to był jakiś taki mały blok.
A Hania gada, pokaż to, pokaż jak wyoleśniłam.
<laughs> Co? Pokaż jak go... O, jaka laska, to jest dobre światło.
Ale go olśniłaś.
Ej, daj zrobię ci tutaj fotę, bo tutaj jest bardzo dobrze wyglądasz. Serio.
Ta kocka puszczała? Się lok nakręcił.
Wszystko jasne, dlaczego go olśniła.
No mówię, olśniło.
Popatrzcie, moja siostra jest taka piękna, jak olśniła tego typa.
To po tej pizzy i mojito.
Podzaj to.
A to druga piękna. Ej, patrzcie, ja się zadaję z samymi, kurde, takimi dobrymi laskami.
Muszę się tylko nagrać, jak tańczę w lustrze. Tylko, przepraszam pani, chce pani może pomocy? Chce pani 2 złote na kawę?
Tak, bo ja się w sklepach męczę i właśnie tutaj to widać. Ej, jakie to jest wysokie, patrzcie, to sukienkę ma.
O, ale by tu jakaś pani oleśniła.
50 euro. Droższa niż te sukienki tam, co na wesele były.
Serio?
No, a idziemy stąd, chodźcie. Obraziłam się.
Jestem taka wymęczona tym słońcem, że zaraz oszaleję normalnie, naprawdę. Ja nie wiem, jak ludzie tutaj żyją, po prostu. Ale no super, super sobie coś takiego zobaczyć, fajnie tu przyjechać i w ogóle. Ale naprawdę najlepiej wtedy, kiedy jest na przykład trochę chłodniej, nie wiem, jakiś listopad pewnie, albo marzec, ale tak w sezonie koszmar, koszmar, tu się oddychać nie da. Jest tak duszno, że ciężko jakby nabrać pełne takie powietrze, nie? Patrzcie tego. Ten mi się podoba i ten mi się podoba.
No to weź go.
A, ten jest ładny. Piesek bierze kąpiel, tam jeszcze jeden szedł, ale współczuję tym zwierzątkom tutaj, bo naprawdę my w butach, a czujemy ten gorąc, a co dopiero tak stopą po tym deptać. Idziemy do takiego sklepu, bo fajnie wygląda. Nie wiem, co tutaj jest, ale może ma klimę. O, jakieś z zabawkami. I widzę Stitcha. Nie, nie. A, dobra, jest tu klima. Uff.
O,
O, ale tu jest przyjemnie. Dobra, zostańmy tutaj do wieczora. Ej, jaki czad. No kręć ty mocno. <laughs> Jeszcze się sama zlękła.
Ja nie wiedziałam, że to na koniec wyskakuje. Ja myślałam, że on się zepsuł.
Ale zarąbiście to jest zrobione. O, znalazłam prezencik dla mojego przyszłego męża. Idealny. W ogóle patrzcie to. Jaka figurka.
Magda, co tam masz dla tego Tomasza?
Miałam taki prezent.
Ale będzie miał pamiątkę, piu, piu, piu.
Widzisz, Tomuś? Fajny prezent.
Ciekawe, czy się w to wciśniesz. <laughs>
Fuck you.
No, a na co mi to na...
Ja mówię, że Tomek ma to
One mnie normalnie...
Nie, no będzie git.
Zmieszczę się. Nawet jakbym nie wiadomo co ten, ale
Nie, ty się zmieścisz, nie, ale się śmieję, że Tomek ci niby w to wejdzie.
ty się zmieścisz, teraz już ty się zmieścisz, ty się zmieścisz.
Będzie git.
Chodzimy sobie tutaj z dziewczynami po tym Mediolanie i powiem Wam szczerze, że Bergamo o wiele ładniejsze i o wiele ciekawsze po prostu. Tutaj się wszystko kręci dookoła sklepów i tej katedry i to jest praktycznie wszystko. Jest straszna betonoza, tam w tym Bergamo jednak przynajmniej jest trochę zieleni, więc automatycznie jest mimo wszystko troszkę chłodniej. Też są ludzie, ale nie ma takich tłumów. No i co jest też fajne... Aha, że stwierdziłyśmy z dziewczynami, że gdybyśmy teraz z tą świadomością, którą już mamy, będąc tutaj, jechały jeszcze raz, no to zrobiłybyśmy Bergamo i jezioro Como albo jezioro Garda, bo my tutaj jesteśmy na praktycznie 2 dni, więc na taki weekend, jeśli tutaj przyjeżdżacie, to lepiej sobie zrobić takie jezioro Como lub Garda, albo na przykład przyjechać tutaj, załóżmy z rana, na przykład godzina, dwie, pochodzić, zrobić sobie jakieś zdjęcia i tak dalej, a potem jechać na przykład na to jezioro, nie? Niż tutaj spędzać na przykład cały dzień. No ale my tak na spokojnie, na luzie. No i następnym razem, jak będziemy gdzieś w tych okolicach, no to po prostu wybierzemy jezioro. Siedzimy sobie tu na murku, bo tu jest aż przyjemnie. Tam się całują, tam jakieś rozstania dziewczyny widziały. One tu wszystko śledzą. Ej, ale w sumie, jak sobie tu siedzisz, taka muzyczka, ten gościu gra na akordeonie i tak sobie obserwować ludzi, to jest super, serio, jakby się serial oglądało.
To można przeżywać, no.
Ale dziewczyny tutaj właśnie przed chwilą policja przejeżdżała, to one mają tylko jedną prośbę w tym momencie.
Ale jaka policja? Arrest me.
A ty, Klaudia, co ty byłaś?
Daję rączki.
Very bad girl.
<laughs> Że I
Please arrest me. Please. Please.
To wszystko będzie w internetach, a on...
was bad, bad girl.
A ty, Magda?
Ja nie.
Okej.
Ja I love my boyfriend.
Bardzo dobrze, sprawdzałam cię tylko, Tomek.
Chyba fiancé, chciałaś powiedzieć fiancé.
Boyfriend. Taka mróweczka. Mamy teraz rozkminę, jak najszybciej przebiec tam pod tą latarnię, żeby tylko nie siedzieć w tym gorącu, żeby jak najkrócej być na słońcu. Laski tu są w siódmym niebie po prostu. To jest bardzo dobre. W życiu się z czymś takim nie spotkałam. Wow, jaka diwa!
Milano Souvenir.